Cześć, witam na kanale Infouprawa. Tak wyglądają borówki w donicach. Eksperyment z ich uprawą rozpocząłem w czerwcu dwa tysiące dziewiętnastego roku. Dlaczego dla mnie to był eksperyment? Bo dałem wtedy do, do dwóch donic torf kwaśny, a do dwóch donic torf odkwaszony. Celem eksperymentu było sprawdzenie, jak borówka poradzi sobie w takim i takim podłożu. Wiadome było, że w kwaśnym rośnie najlepiej, ale chciałem zobaczyć, jak będzie rosła w odkwaszonym. Duże donice, taka sama odmiana Patriot, sadzonki z tego samego źródła i o podobnym wyglądzie. Specjalnie wybierałem cztery podobne sztuki. Minął więc rok dwa tysiące dziewiętnasty, dwa tysiące dwudziesty, dwa tysiące dwudziesty pierwszy, dwa tysiące dwudziesty drugi i teraz mamy dwa tysiące dwudziesty trzeci. No trochę więc minęło. Wnioski są następujące. W torfie odkwaszonym borówki też rosną, też owocują. Rosną jednak znacząco wolniej, plonują mniej. Mało rozrastają się im pędy. Dwie borówki po lewej to są te w torfie kwaśnym, a po prawej w odkwaszonym. Widać różnicę w pędach, no czego może jak są liście aż tak nie można zauważyć, ale widać też choćby w wysokości, co teraz no, zauważyć jest łatwo. Krzaki w torfie odkwaszonym nie chcą tak wy-, wypuszczać nowych pędów, te w torfie kwaśnym bardzo chętnie zwykle te pędy nowe wypuszczają. No ja też sporo ciąłem w, w marcu, więc też ciąłem tam starsze pędy. Krzaki w torfie odkwaszonym nie chcą tak wypuszczać nowych pędów, te w torfie kwaśnym bardzo chętnie zwykle te pędy nowe wypuszczają. Wielkość owocu jest podobna, tutaj raczej nie ma różnic, no ale widać też, że nie tylko te pędy nie chcą wychodzić, ale również, że sam krzak rośnie wolniej. Nie oznacza to jednak, że plonów nie będzie, bo plony były spore. No teraz zostały jakieś resztki, takie bardzo małe te boróweczki pozostawały, ale generalnie jestem co, co roku zadowolony z plonów, szczególnie właśnie z tych w torfie kwaśnym, ale w torfie odkwaszonym to też trzeba, trzeba zaznaczyć, że już w zeszłym roku, w zeszłym roku było dosyć dobrze z plonami i w tym roku również. Moje krzaki dostają nawóz zróżnicowany. Te w torfie kwaśnym to staram się, żeby chociaż raz dostały nawóz zakwaszający glebę. No nawożenie borówek jest ważne, szczególnie w tych w donicach, no bo one nie mają jak, jak wziąć, tylko mogą wziąć składniki pokarmowe z tych donic, no, tam gdzie właśnie ten korzeń jest, nie mają jak wziąć sobie tego dalej. Tak samo oczywiście na podlewaniu trzeba się bardziej skupić. Krzaki przynoszą mi trochę mniejsze plony niż krzaki w gruncie, ale te plony i tak są spore i z pewnością, no jeśli damy podłoże kwaśne, damy nawóz tak ze trzy cztery razy do roku, załóżmy nawóz płynny, będziemy systematycznie podlewali borówki, to uzyskamy bardzo dobre plony. Warto więc uprawiać borówki w donicach, nawet na balkonie, tarasie. I tak jak już udowodniłem, zdecydowanie warto dać kwaśne podłoże, no to jest ważne szczególnie na początku uprawy, żeby ten korzeń ładnie się ro-, rozrastał, ale też w późniejszym etapie uprawy. Dbając dobrze o rośliny, tworząc im odpowiednie warunki, znacząco przyczyniamy się do ich dobrego wzrostu, obfitego kwitnienia i plonowania. Jeśli chcecie mieć borówki w donicach pod zadaszeniem, na przykład na tym balkonie, na tym tarasie, no to zimą nie możecie zapomnieć o podlewaniu no raz na jakiś czas. Ja zostawiając krzaki na zewnątrz, no nie podlewam ich zimą wcale, bo one im tam deszcz czy tam śnieg napada. Podlewanie zaczynam od wiosny. No i ważne też, bo częst-, często no się pytacie, czy coś robię z moimi borówkami na, na zimę, nie wiem, czy styropian daję, czy okrywam i tutaj ważna informacja, że moich borówek nie przykrywam. One sobie zimują tak na działce bez niczego, nie było problemów z ich zimowaniem, ale warto podkreślić, że one mają z jednej strony ścianę z folii, więc nie ma tam aż tak dużo wiatru. Najlepiej by było wkopać donicę do gruntu, no wtedy choćby korzeń nie będzie tak narażony na zimno, ale ja tego nie robię. No u mnie sobie to stoi teraz tak jak widzicie, no ja niczego nie ruszam i to dobrze zimuje. Teraz jest u mnie oczywiście podlewanie, borówki dostają wodę regularnie i przed zimą sobie też je podleję. I tak to wygląda. Napiszcie, czy uprawiacie borówki w donicach. Ja Wam teraz dziękuję za uwagę. Zapraszam do zakupu książki Infouprawa, jak uprawiać warzywa, do oceny tego filmiku i subskrybowania kanału Infouprawa. Pozdrawiam.